Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak było powiedziane już w odcinku pilotażowym, zaczynam nową serię testów kulerów na procesor i jak obiecałem, będzie to Prolimatech Genesis Black, także on idzie na pierwszy ogień. Zapraszam Was na film. Drodzy Państwo, zaczynamy naszą recenzję. Oczywiście nie będę robił tego dokładnie tak samo jak w poprzednich filmach, z tego względu, że ten kuler już recenzowałem, czyli omawiałem, jak on wygląda, ile ma rurek cieplnych i tak dalej, i tak dalej. Także nie ma sensu się powtarzać. Jeżeli chcecie usłyszeć o tym kulerze więcej, zapraszam Was na mój film z recenzją na podstawce jeszcze jedenaście pięćdziesiąt pięć i płycie Asusa Z sześćdziesiąt osiem. Teraz chcę Wam tylko pokazać, jak wygląda sprawa kompatybilności z pierwszym slotem P C I Express na płycie Z osiemdziesiąt siedem. Nie ma najmniejszych problemów, także mamy pełną kompatybilność, możemy zainstalować tutaj kartę graficzną. Także jak widzicie, tutaj akurat pierwsze złącze to nie jest P C I, P C I Express razy jeden, a razy szesnaście. Pozostałe rzeczy są dokładnie tak samo jak na płycie z podstawką jedenaście pięćdziesiąt pięć. Teraz zmierzymy sobie głośność w czasie spoczynku. Zerknijmy sobie tylko na obroty wentylatorów. Mamy sześćset osiem i sześćset dziesięć obrotów na minutę. Zobaczymy sobie, jaki jest poziom głośności w czasie spoczynku, a później obciążymy oczywiście sobie naszą platformę Prime dziewięćdziesiąt pięć przez pół godziny. Procesor będzie podkręcony na cztery i pół gigaherca z napięciem jeden dwieście czterdzieści osiem. Zobaczymy sobie, jak będą temperatury wyglądały i jak będzie ze sprawa wyglądała z głośnością. Oczywiście, jak mówiłem w, na moim odcinku pilotażowym, będą ustawione tutaj takie same ustawienia dla wszystkich, we wszystkich testach, dla wszystkich kulerów, czyli ustawienia standard na płycie głównej. Także zaczynamy. Także teraz zmierzymy sobie poziom głośności w czasie spoczynku czterdzieści centymetrów oczywiście od obudowy, od naszego kulera. trzydzieści trzy i osiem, trzydzieści trzy i siedem decybela. Teraz obciążymy sobie, jak mówiłem wcześniej, Prime dziewięćdziesiąt pięć i będziemy sobie testowali nasz cooler Genesis od Prolimatecha. Nasz test dobiegł końca, także zerknijmy sobie na temperaturę w pokoju. dwadzieścia dwa i siedem stopnia Celsjusza. Zerknijmy sobie teraz na ekran. Oczywiście mamy Prime dziewięćdziesiąt pięć cały czas uruchomiony. Procesor podkręcony na cztery i pół gigaherca z napięciem jeden dwieście czterdzieści osiem. Jest to procesor i pięć cztery sześćset siedemdziesiąt K, czyli Haswell. Temperatury maksymalne, bo te nas interesują, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem. Także całkiem przyzwoicie, jak na takie zegary i jak na Haswella. Zobaczmy sobie na poziom głośności.
czterdzieści i pół decybela około, a obroty wentylatorów tysiąc czterdzieści cztery i tysiąc na minutę. Także tak to wygląda, słuchajcie. Teraz przejdziemy sobie do krótkiego podsumowania. Drodzy Państwo, czas na krótkie podsumowanie. Mamy już pierwsze testy za sobą, także mamy pierwszy cooler przetestowany na nowej podstawce Intela jedenaście pięćdziesiąt z procesorem Haswell i pięć cztery sześćset siedemdziesiąt K. I jak widać, słuchajcie, Haswell wcale nie jest taki straszny, bo cooler dał sobie radę naprawdę wyśmienicie i temperatura sześćdziesiąt jeden stopni Celsjusza razem z otoczeniem to jest naprawdę dobry wynik. Po odjęciu tutaj naszej temperatury otoczenia, czyli delta wychodzi nam na poziomie trzydzieści osiem i trzy stopnia Celsjusza, czyli naprawdę rewelacja. Oczywiście weźcie pod uwagę jedną rzecz, to był jeden z najwydajniejszych coolerów, jaki testowałem na podstawce tutaj jedenaście pięćdziesiąt pięć z procesorem dwa pięćset K, także na pewno będą procesory, które nie poradzą sobie tak samo świetnie. I weźcie pod uwagę też jedną rzecz, że ten cooler był znacznie głośniejszy jak na testach na poprzedniej platformie, dlatego że wentylatory były ustawione tak naprawdę na maksymalne obroty jego, czyli na tysiąc obrotów. Oczywiście płyta sama tak to ustawiła, ponieważ będę używał wbudowanych ustawień dla obrotów wentylatora na procesor standard na tej płycie, także będzie płyta sama te obroty ustalała. Także będzie to moim zdaniem bardziej fair, e, jeżeli chodzi o testy i porównania, zwłaszcza głośności, słuchajcie, tych coolerów. Także słuchajcie, mam nadzieję, że niedługo będę mógł przetestować więcej nowych, nowych jednostek tutaj na nowej platformie. Kolejny będzie nowy cooler, którego rozpakowanie widzieliście przed chwilą na moim kanale. Także to jest Raijintek. To mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Także będzie kolejny test tego coolera wkrótce. I będziemy mieli, mieli już później odnośniki, porównanie do innych coolerów. Będą również testowane jeszcze inne coolery, które testowałem wcześniej na poprzednich podstaw, znaczy na poprzedniej podstawce. Także będzie również porównanie nie tylko do tych na Haswellu, ale również odniesienie i głośności, i temperatur do testów na dwa pięćset K, które jeszcze były przeprowadzane. Także słuchajcie, tyle ode mnie tak naprawdę. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.